Z nami Remigiusz Gruchała, czyli Remi, nowy zawodnik Gromdy. Witam serdecznie.
Cześć, cześć, witam wszystkich.
No właśnie, więc porozmawiajmy sobie o twoich przygotowaniach, bo muszę przyznać, że jest o czym mówić, bo gdy patrzę na tych zawodników, którzy gdzieś się przewijają przez te twoje przygotowania generalnie, czyli Różal, Hunter, z którym się dobrze znasz, czy też Gleba, no to robi wrażenie. Opowiedz nam trochę o tym.
No to z Marcinem się znam. Trenowałem z Glebą, z Hunterem. Trenowałem też u siebie w mieście. No, przyłożyłem się do przygotowań i myślę, że pokażemy wszystko jutro.
I to oni cię przekonywali, że Gromda to jest fajne miejsce? Jak to wyglądało?
Wiesz co, Gromdę oglądam od gali numer 3, gdy Tyson walczył z Don Diego i od tego momentu oglądam każdą galę. Ta walka mnie przyciągnęła i zostałem do dzisiaj. Na siódemce byłem na żywo, na ósemce byłem na żywo, a na dziewiątce walczę.
Jeżeli dobrze pamiętam, to kojarzę cię z walki na gali MMA VIP, ale też trzeba przyznać, drodzy widzowie, że to była taka bardzo sportowa walka, prawda?
No, sportowa, szybka. Też się przyłożyłem i no, miała być sportowa.
40 sekund?
Tak, no 40 sekund, niecałe. Miała być sportowa, no i taką chciałem. No.
Nie wiem, czy dobrze kojarzę, ale ty jesteś generalnie z bardzo sportowej rodziny, prawda?
Tak. U mnie boksem zajmował się dziadek, wujkowie, mój ojciec, kuzyni. Mam dwóch kuzynów na zawodowstwie, także u nas w rodzinie każdy trenuje boks.
Dobra, to powiedz nam, co takiego fajnego jest w tej Gromdzie?
Adrenalinka, no fajnie, fajnie. Lubię tą Gromdę, nie wiem, podoba mi się i chciałem tu przyjść od zawsze. Wiek to tylko liczba, jestem jednym z młodszych zawodników, ale chcę pokazać, że też swoje potrafię. Przyłożyłem się naprawdę i no Gromda jest fajna, no co. Morda nie szklanka. Jutro się bawimy.
Muszę zapytać cię też o twojego rywala, bo trzeba przyznać, że on się gdzieś zapisał już w tej historii Gromdy, jeżeli chodzi o ten jego pojedynek z Niedźwiedziem, jeden z najbardziej emocjonujących i krwawych pojedynków w Gromdzie. Co ty myślisz o tym losowaniu?
Myślę, że dobrze, los tak chciał. Nie podałem mu ręki na ważeniu, bo ma niewyjaśnione konflikty z moimi kolegami ze swojego miasta. I tyle, nie?
Dziękuję, Remi, i wszystkiego dobrego. Powodzenia jutro.
Dobra.